Uwaga! Zanim zobaczysz ten odcinek, upewnij się, że obejrzałeś jego poprzednią część. Jeśli tego nie zrobiłeś, kliknij w obrazek podany poniżej. Słuchajcie, jest już tydzień od tego wydarzenia, kiedy one, te hakerki, zaprosiły mnie do znajomych. Powiem wam, co się działo. Ja je odrzuciłam od tych znajomych, no bo przecież nie będę ryzykować swojego konta. Na razie ich nie blokowałam ani nie zgłaszałam, no bo muszę wam coś pokazać. Akurat y, nagrywałam do innego odcinka i zobaczcie, co wtedy zobaczyłam. Dobra, wejdźmy do mojego pokoju i nakarmy moje zwierzaki.
Śmierdzące, z muchami, które widzę pierwszy raz od dwóch lat. Już się boję. Pewnie się zamieniły w jakieś zombiaki. Halo! Ja tu czekam! Zamknęła oczy i śpi. Halo! No, w końcu. No, teraz goła stanęła! Co to ma być? No co to ma być?
Dobra, może najpierw nakarmimy sobie Pegaza.
Ładuj się! Szybciej! Halo! A, traś, a ta się drapie po łbie, no.
Dlaczego ja mam takie lagi? Weźcie mi powiedzcie, co? O Boże. O Boże. Skąd ona wiedziała, że ja teraz jestem w tym pokoju?
O ja pierdziu, zestrałem się ze strachu.
No nie! Zaciął się cały komputer! Nie! Nie! O matko! Matko. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić.
Dobra, poczekamy, może coś do mnie napisze, ale ja się jej boję, ona mi konto zhakuje. Co, ja będzie stała tak jak ten słup.
Kto też ma takie lagi, zostawia lajko! I komentarz. I subskrypcję. Łączmy się w bólu.
Nie. Co ja mam robić? Uciekać czy czekać?
Gówno jedno, wyłączaj się mi. No tak, może niech jeszcze przyjdzie y, Red Hacker, tak. Będzie super komplecik, wiecie, super. No i co? Będą tak stały jak te słupy, tak? I one mają mnie przestraszyć.
Pisały mi różne osoby, że to niby ja byłam tymi hakerkami, bo one grały na telefonie. Wcale nie. Zobaczcie. Teraz, i to właśnie też jest zagadkowe, bo one teraz y, nie grają na telefonach. Przecież ja sobie nie zdaję sprawy z tego, że ja mogę stracić konto. O kurde. Szybko, uciekam stąd. Jak ja to stracę konto, to ja nie wiem, co ja zrobię. Co ja mam teraz zrobić? Przecież prędzej czy później one mnie zhakują. No i od czasu tego właśnie zdarzenia, kiedy spotkałam je w swoim pokoju, wydawałoby się, że to już koniec, że one nigdy już się nie pojawią. Ale myliłam się. Zobaczcie na to. Blue Hacker, Brownie Hacker i Turquoise Hacker. I obawiam się, że to jeszcze nie koniec. Z tego, co słyszałam, na sto procent istnieje jeszcze Green Hacker i Orange Hacker.
A tak w ogóle, pozdrawiam wszystkich moich znajomych. Wiem, że powinnam powiedzieć ich nazwy, ale tyle osób do mnie pisało, żebym pozdrowiła, że zapomniałam. Wybaczcie mi naprawdę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold